Hej, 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 cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z The Sims cztery. Wracamy do naszej gierki i witam was, słuchajcie, w mojej wannie, ponieważ powróciliśmy po naszym wypadzie na e, zwalczanie duchów w, w tym strasznym domu tego wampira. E, możecie sobie zerknąć na poprzedni odcinek, o ile jeszcze go nie widzieliście. E, no i jestem dość mocno styrana, serio zmęczona, więc szybciutko się umyję i w ogóle... Czy ja śpię w wannie? Nie można spać w wannie, to jest niebezpieczne. Nie śpij w wannie, idź spać. Yy, ty jesteś jeszcze głodna. Może połóż się przez chwilę chociaż i odpocznij. Ja bym chciała, żeby Piotrek wybrał sobie kolejne zadanie, znaczy zlecenie ogólnie na bycie aktorem. O nie, wcześniej było więcej ich. Jakieś stworki, coś tam, coś tam. Dobra, weźmiemy sobie te stworki. Coś tam zaczyna lagować, więc sobie zapiszę gierę. Ale moi drodzy, yy, nie wiem jak wy, ja się totalnie jaram nowym dodatkiem i już nie mogę się doczekać, serio. Właśnie dzisiaj oglądałam jeszcze kolejny zwiastun, który jest do gry. Te wszystkie jeszcze widziałam trochę wcześniej, bo miałam dostęp do tego, takiego specjalnego live'a ogólnie, gdzie były pokazane wszystkie nowe informacje, co będzie się działo dalej w grze, co będzie wprowadzone nowego, więc to jest niesamowite, to... Aaaa. Ja dlatego dzisiaj chciałabym się zająć troszeczkę czymś innym, kiedy tylko Ada się trochę ogarnie, odeśpi trochę ten cały czas, który ostatnio spędziła na zleceniach i na zarobieniu dalszej części pieniążków, to wybierzemy się, słuchajcie, na poszukiwania kolejnych roślinek i rozwinięcia dalszego tutaj naszego ogrodnictwa, ponieważ no właśnie tutaj przydałoby się w to pójść. Ja na pewno będę przeprowadzała naszą rodzinkę do e, nowego miasta, na pewno będziemy mieć zwierzątka, na pewno będziemy testować, robić sobie first look, więc nie mogę się doczekać i chcę jak najlepiej się przygotować, jeśli chodzi o ogrodnictwo. Tam przyszła sobie Lexi. Zjedźcie sobie. A gdzie Lexi się wybiera? Gdzie ona, gdzie ona poszła? Halo? O, z Bonitką się poszła przywitać. Słój z widmami ziomkami. Ale dziwne! Ale jaja! Ej, <laughs> ej, świetne to jest! To jest ta straszna lalka, która ciągle się wszędzie pojawia. Po ile jest ta lalka? Po sto siedemdziesiąt pięć. Dobra, lalkę sprzedamy, bo jest creepy, kinda. Ręce możemy sobie postawić tutaj. A słój z tym stworkiem może sobie tutaj być. Czemu nie? Dobra. Yy, ale ty się miałaś wykąpać i się nie wykąpałaś, więc fajnie by było, jakbyś się wykąpała. Weź sobie ten zimny prysznic, please. Piotrkowi jeszcze niewiele brakuje do osiągnięcia kolejnego poziomu. Ja go tutaj sobie wyślę, żeby coś sobie zjadł na pewno. Ogarnęłam się, ale słuchajcie, yy, na pewno musimy zająć naszymi roślinkami, więc weźmiemy sobie odchwaszczanie. Coś strasznie mi klatkuje dzisiaj gra.
Ale dobra. I chciałam się wybrać, słuchajcie, do tego samego domu jeszcze raz, ponieważ jak wychodziłam stamtąd, zobaczyłam, że zaraz obok domu jest krzak krowokwiatu i mogłam go wziąć, tylko byłam zbyt zmęczona, więc spróbuję go zabrać jeszcze raz. Czy to było tutaj? No było to tutaj. Ja widziałam tego krzaka gdzieś przy wyjściu. Dlaczego ja teraz tego krzaka nie widzę? Mogę mu rozwalić to i to. Czy ja naprawdę jestem głupia? Tu jest ten krowokwiat. Zbierz cały plon. Idziemy od niego, bo jeszcze nas ugryzie i co będzie? I co, wzięłaś go? Ja mam ten krowokwiat? Czy nie? To jest komarołówka, a nie krowokwiat. Dlaczego? Aaaa! Nieważne, ale rozejrzę się, czy coś tutaj jeszcze jest może z jakichś fajnych roślinek poza bardzo creepy nagrobkami. Byłoby fajnie w sumie. Ej, słuchajcie, a może tutaj właśnie ja powinnam ten egzorcyzm jakiś przeprowadzić? What is that? Drzewo plazmowe. Zbierz cały plon. Ja wiedziałam, że tutaj gdzieś będą fajne rzeczy. O, i mam piąty poziom, super. Kwiat tojadu. Na pewno się do czegoś nam przyda, więc zbierzmy plony. No i nie będziemy sprzedawać teraz przez najbliższy czas. Nie wiem, czy te roślinki będą nam się psuły, czy nie, ale postaram się ich zgromadzić jak najwięcej. To jest tojad znowu. Czosnek. O, czosnek też się przyda. Spoko, że ktoś ma czosnek tutaj za tym. Eee, to też jest czosnek. O, jaki gargulec tutaj jest. Jest gargulec, ale nic on nie robi. Myślałam, że to pieczarki, ale jednak nie. Jest już zbyt padnięta, wracamy do domu. A tutaj? Tu jest jakiś nagrobek w ogóle taki dziki. No od ludziu. Leć do tej łazienki, bo przecież za chwilę się zlejesz. Oj, sama mi się posikała. Serio. Dobra, o, Piotrek robi sobie kukurydzę, można. Czarunio, a ty na przykład idziesz do kibelka. No to leć do kibelka. Nie, Piotrek się pali! Dobra. Może jednak nie spłoniemy. Ja też odpaliłam gaśnicę. Cała obsiusiana, brudna w ogóle masakra. Zejdzie mi na zawał jeszcze. Wymień za tysiąc trzysta. Jak ja mam to wymienić za tysiąc trzysta, to wolę do, to sprzedać, serio.
Przynajmniej nikt nie spłonie. Jednak to jest coś nowego i to są te bilety a propos akcji z koncertami. Jeśli chodzi o Bebe Rexę, e, Glass Animals i w ogóle. Więc możemy na to kliknąć, przeczytać informację o festiwalu. Okej, simowa sesja w parku Kwiat Magnolii. Termin wydarzenia w każdą niedzielę o dwunastej. Okej. Czyli jest dzisiaj o dwunastej. Sabotaż. No tak, przecież ona zrobiła sabotaż w wersji simliszowej. E, dodatkowo wystąpi... Kurde, idziemy dzisiaj. Ada, lepiej się wysypiaj. Mamy tylko dwie opcje. Mamy renowację pomieszczenia i renowację pomieszczenia. Zróbmy to. Wybierzmy sobie to. Ja sobie, słuchajcie, w ogóle zmienię aspirację też Czarka, żeby on miał inną, bo to jest bez sensu, żeby on miał tą. Jedzenie. Dobra, co tu Czarek może porobić, żeby jeszcze się trochę porozwijać? Możemy mu dać coś do ugotowania na przykład. Myślę, że to na pewno zawsze dobry pomysł, żeby przygotować jedzonko. Może... O! Karp błotny. Brzmi genialnie, <laughs> naprawdę. Jest szósta rana, chłopaki się bujają. O, jesień się zaczęła! I grzybów już nie mam. No ale dobra, przynajmniej mamy już co zbierać. Możemy sobie to wszystko sprzedać i będziemy sadzić nowe roślinki. Na pewno też trzeba by było sprzedać to. Wiecie, czym się jaram w nowym dodatku? Że będzie ziemia uprawna i nie będzie trzeba mieć tych głupich doniczek. I to jest... Ach, jaram się. Chcę, żeby już było takie autentyczne pole. Dobra, trochę zarobiliśmy. Ja bym chciała sobie dokupić jeszcze kolejne te takie, no, donicze. No i teraz będziemy zasiewać. A mogę kupić jakiś nawóz? Kup nasiona, kup nasiona, nasiona czosnku. Niepotrzebne mi są nasiona czosnku, bo sama sobie je znalazłam. Siejemy. Sieję je, sieję je. No, jak chcesz jednak, to ty może do nas przyjść, ale teraz w tym momencie tak średnio. To nie był czosnek. To jest ten owoc plazmowy, ten duży. Co ja gadam? Ja w końcu tego czosnku chyba nawet nie, nie wzięłam. Chyba. Patrzcie, już wyrasta! Ja cię kręcę. Już rośnie. Aż w szoku jestem. No jeszcze podlej te drzewa. <gasps> Koncert już trwa! Simowa sesja odbywa się w tym momencie w parku, więc jakby nie... Udać się na występ. Tak! Zapraszamy pod scenę. Odbędzie się tutaj yy, na niej występ na żywo. Festiwal potrwa przez cały dzień oraz wieczór. Po jego zakończeniu simowie będą mogli wyjść na scenę yy, i na niej wystąpić. Super, że jest taki festiwal. Gdzie to, gdzie to się tutaj dzieje? W sensie... Super, że pada deszcz. Genialnie. Zbierzcie się pod sceną. No to dawajcie, zbierajcie się pod sceną. O, jakieś, jakieś śmieszne pamiątki można.
Gibbs.
Spoko. Spódka z jedzeniem. Są pamiątki, ale cute. Kup i załóż festiwalowy t-shirt. Simowa sesja, lato simów.
Parasa.
Ja bym chciała lato simów.
Pesanu.
Chyba koszulkę.
Nib Nab.
O, jest pierwszy występ już! Ale super to wygląda, serio.
Alabit.
Nie, ja mam koszulkę! A takie po prostu nutki są zwykłe. Dobra. Jak wy kupili ziomkowi tutaj wszystko?
Liba.
Się przynajmniej e, w tym czasie e, przywitam je z różnymi osobami. O, jest Lexi nawet na koncercie. E, I będziemy sobie tutaj poznawać ludzi. Może kogoś fajnego poznamy, może jakaś nowa miłość, może jakiś nowy przyjaciel. Trzeba korzystać, póki jesteśmy w miejscu publicznym. Czy to jest koniec?
Free Bono. Wimp. Aquinario.
Jej! Mega mi się podoba ta akcja, jakby nigdy czegoś takiego w Simsach nie było, w sumie nie wiadomo czemu, jakby to jest super właśnie, że mogą się pojawić jakieś, jacyś prawdziwi artyści, którzy mogą wystąpić na scenie właśnie w Simsach. To jest jakby genialne, serio. Dobra. Ja sobie jeszcze tam pokimię trochę. Dobra, mogę wstać. Nie, już wszystko się pozamykało, naprawdę? Przecież to powinno być całą noc otwarte.
Wasabi.
Dlaczego? O właśnie, teraz się już otwierają. Kurde, już się przestraszyłam, że będzie cały czas jakby jakiś problem. Ale mnie ciekawi te emocje właśnie, że jakby... Yy...
Oh, Cinquil.
Ja typiarki ją przytulić, skoro ją lubię.
Ah.
O, jak miło. Oddaję jej żart o politykach, mm, dowcip o pingwinach, śmieszną historię. I będę miała po prostu koleżankę. Kurde, czy serio już nikt nie wystąpi? Jakby to był tylko jeden taki występ, bo tak naprawdę tak się wszyscy już rozeszli i, i ja nie wiem, czy możemy spadać do domu, czy nie. Ale tu jest jakiś kamień, na pewno go <laughs> wezmę.
Możemy się rozejrzeć, czy coś tutaj jest właśnie jeszcze do zebrania z jakichś tam krzaczków, nie krzaczków. Krzak, truskawki, jakiś... No i dobra, tak naprawdę będziemy chyba, słuchajcie, zwijać do domu. Jakby ja, ja myślałam, że będzie jakby więcej tych koncertów, że to będą wszystkie trzy koncerty jakby na raz, a chyba z tego co wynika, po prostu będą one co tydzień jakieś inne. W sensie następnym razem pewnie będzie Los Animals, więc jestem, jestem ciekawa, jak to będzie. Co się znowu popsuło? Lodówka nam się popsuła, serio? Zatrudnij złotą rączkę, bo nikt się nie przypalił na tym. To się sprzeda te graty, jak roślinki. U roślinek spoko. No dobra, słuchajcie, myślę, że powolutku będziemy mogli kończyć ten odcinek. Może nie będzie jakiś mega, mega długi, ale najważniejsze, że jest. Więc dzięki Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się już w kolejnym. Do zobaczenia i pa pa!
Yamalushin, Fabarubel, Yamadrosh Tessimerslen.
Bokaramusti. Cool. Ah.
Hope ya.